Dziś rozbrzmiewa boskie przesłanie. Jestem bóstwem niezwykłości i jestem tutaj, aby zamanifestować niewyobrażalne w Twoim istnieniu, mój ukochany. Jestem gotów zamienić niewyobrażalne w rzeczywistość. Zgodnie z boskim planem, w nadchodzący weekend nieoczekiwanie zdobędziesz dodatkowe dziesięć tysięcy dolarów. Świadectwo cudów w ruchu. Poświęć swój czas na obejrzenie całego tego filmu, ponieważ ujawnia on cud finansowy, który ma służyć jako trwałe przypomnienie mojej bezgranicznej miłości i opatrzności. Co więcej, ważne jest, aby zrozumieć, że moja miłość do Ciebie pozostaje niezachwiana, wykraczając poza wszelkie przeszłe przewinienia. Przygotuj się na zalew cudów, które przetoczą się przez Twoje życie w niepowstrzymanym tempie, skutkując uzdrowieniem i przywróceniem. Jeśli Twoja wiara w boskość jest niezachwiana, uprzejmie wyraź ją poprzez polubienie i udostępnienie tego filmu. Doskonale zdaję sobie sprawę z trudności finansowych, które Cię obciążają i zapewniam, że Twoje modlitwy w tym względzie nie pozostały niezauważone. Nagle znajdziesz się w posiadaniu wystarczającej ilości gotówki, aby uregulować wszystkie swoje długi, a pozostała duża ilość środków, aby obdarować swoją rodzinę czymś wyjątkowym. Błogosławieństwa zmieniające życie szybko zbliżają się do Twoich drzwi, a Twoje kłopoty finansowe wkrótce staną się odległym wspomnieniem. Tak, dobrze przeczytałeś, błogosławieństwa zmieniające życie są w drodze. Boski dekret głosi, że pomoc, odpowiedzi, uzdrowienie i cuda zmierzają w Twoją stronę. Przygotuj się na to, że pozornie niemożliwe przekształci się w osiągalne, a wszystko, co uważałeś za utracone, zostanie w pełni przywrócone. Utrzymuj niezachwianą koncentrację na mnie i ufaj mojemu niezachwianemu charakterowi. Błagam Cię, abyś obejrzał ten film do końca. Jeśli szukasz dziś błogosławieństw finansowych, wpisz dwieście dwudziestej drugiej. Ale to nie wszystko. Do końca tygodnia spodziewaj się obfitości błogosławieństw, większej radości, przełomów finansowych i możliwości większych niż Twoje najśmielsze marzenia. Jestem bóstwem, które aranżuje cuda i nic nie leży poza sferą możliwości. Byłem taki sam wczoraj, pozostaję taki sam dzisiaj i na zawsze będę taki sam jutro. Moja miłość do Ciebie trwa niezmieniona. Trzymaj się mocno moich obietnic i pamiętaj, że jestem u Twego boku, niezachwianie, aż do końca czasów. Najważniejsza jest wiara we mnie i zaufanie do czasu, który wyznaczyłem.
Rozumiem, że czekanie może być czasami uciążliwe, ale zrozum, że wyznaczyłem kurs na całe Twoje życie, pełen bezgranicznego bogactwa i błogosławieństw, które przekraczają wyobraźnię. Dlatego nie poddawaj się rozpaczy, moje dziecko, bo nigdy Cię nie opuszczę. Przysięgam, że nigdy Cię nie opuszczę, zawsze pozostając przewodnikiem i zaspokajając Twoje potrzeby. Skup się niezachwianie na mnie i miej wiarę, że jestem w stanie przekroczyć Twoje najwznioślejsze aspiracje. Kiedy jesteś świadkiem darów, którymi zostałeś obdarzony, nie zapomnij wyrazić wdzięczności i uwielbienia, ponieważ jestem architektem tych błogosławieństw. Jezus nadal Cię kocha, pomimo Twoich przewinień. Jego pragnienie Ciebie pozostaje niezachwiane, a Jego troska o Ciebie jest głęboka. Jeśli ufasz Bogu, wpisz czterdziestej czwartej. Moja miłość do Ciebie, moje dziecko, nie jest uzależniona od Twoich osiągnięć lub wyników. Jest zakorzeniona w Twoim stworzeniu na mój obraz i Twoim cennym statusie w moich oczach. Wiedz, że nawet w chwilach głębokiego żalu lub postrzeganego dystansu, nic nie może zerwać więzi miłości, którą Cię darzę. Dzięki ofierze Jezusa na krzyżu Twoje grzechy mogą zostać przebaczone, a Ty możesz zostać przywrócony do sprawiedliwej relacji ze mną. Dlatego nigdy nie trać nadziei, moje ukochane dziecko. Jestem tutaj, aby dokonać cudu właśnie wtedy, gdy wierzysz, że Twoje życie osiągnęło punkt krytyczny. Jestem tutaj, aby pokazać, że pozostaję aktywny w Twoim życiu, z konkretnym planem i celem stworzonym dla Ciebie. Skieruj swój wzrok niezachwianie na Jezusa i pokładaj wiarę w łasce i współczuciu, które On oferuje. Tylko On może przekształcić Twój chaos w przesłanie dla innych, a Twoje próby w triumfy. Nie zniechęcaj się, moje dziecko, i nie zniechęcaj się, bo nigdy Cię nie opuszczę. Jestem tutaj, aby Cię podnieść, poprowadzić i skierować na właściwą ścieżkę. Nie walczysz sam, anioły są wyznaczone do czuwania nad Tobą, pomagając w pokonywaniu wszelkich napotkanych wyzwań. Są w stałej łączności z niebem w Twoim imieniu, a Bóg niestrudzenie działa dla dobra tych, którzy w Niego wierzą i podążają za Jego naukami. Rozpowszechniaj to słowo, dzieląc się tym filmem. Nie trać nadziei, ponieważ Twój przełom zbliża się z każdą chwilą, nawet w najbardziej trudnych chwilach Twojego życia.
Bóg stoi obok ciebie, trzymając cię za rękę i prowadząc w kierunku światła. Zaufaj Bożemu planowi dla twojego życia, wiedząc, że ma On dla ciebie niezwykłe błogosławieństwa. W nadchodzącym tygodniu napotkasz niezmierzony wachlarz korzyści. Bóg obdarzy cię swoją łaską, otwierając przed tobą drzwi, których nigdy sobie nie wyobrażałeś. Zachowaj niezachwianą wiarę i miej serce otwarte na przyjęcie wszystkiego, co Bóg ma dla ciebie w zanadrzu. Zawsze pamiętaj, że Pan, twój Bóg, towarzyszy ci w każdej bitwie, walczy w twoim imieniu przeciwko twoim przeciwnikom i zapewnia ci zwycięstwo. Jeśli wierzysz, wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem. Nie ma potrzeby się bać ani przygnębiać, ponieważ On jest zawsze obecny przy tobie poprzez bezgraniczną miłość Chrystusa. W Jego miłości do ciebie zwycięstwo nad każdą przeszkodą zostało już zapewnione. Wkraczając w ten nowy sezon, bądź świadomy, że Bóg pracuje za kulisami, organizując przywrócenie każdego aspektu twojego życia. Twoje fizyczne samopoczucie, relacje i sytuacja finansowa zostaną ożywione w sposób możliwy do osiągnięcia tylko dzięki Bożej łasce. Pokładaj w Nim niezachwianą wiarę, a będziesz świadkiem otwierania się drzwi, które wydawały się nie istnieć. Nie poddawaj się niepokojowi, dezorientacji lub bezsennym nocom. Zamiast tego znajdź ukojenie w świadomości, że Bóg ma kontrolę i ma cel oraz kierunek dla twojego życia. Nadszedł twój nowy rok i będzie on naznaczony przełomami i błogosławieństwami na niespotykaną dotąd skalę. Aby ubiegać się o to błogosławieństwo, po prostu powiedz tak. Dlatego nie przestawaj wierzyć, nie przestawaj się modlić i nie przestawaj przyjmować wszystkiego, co Bóg ma dla ciebie w zanadrzu. Jesteś ceniony, szanowany i nigdy nie będziesz sam. Perspektywa samotności lub niebezpieczeństwa unosi się nad tobą. Bądźcie pewni, że Bóg jest waszym stałym towarzyszem. Nigdy was nie opuszcza ani nie porzuca. Zwracam się do ciebie, aby podkreślić znaczenie niezachwianej wiary, wytrwałej modlitwy i przyjmowania codziennych Bożych błogosławieństw. Tak długo, jak twoja wiara pozostaje niezachwiana, cuda będą się rozwijać przed tobą. Dlatego nie chwiej się w swoim zaufaniu do Boga, ponieważ twoje życie może ulec niezwykłej przemianie pod Jego wpływem. W nadchodzącym tygodniu będziesz świadkiem nieprzewidzianego wzrostu dobrobytu finansowego. Pan obdarzy cię nieoczekiwanym bogactwem i przełomem w twojej sytuacji finansowej. Przygotuj się na jedne z najbardziej radosnych, dostatnich i błogich chwil w swoim życiu. Pamiętaj, że Boża obecność jest wieczna, a On ma wspaniały cel i plan dla twojego życia.
Nie unikaj snucia wielkich marzeń i wiary w to, co pozornie nieosiągalne. Z Bogiem nic nie jest poza zasięgiem. Nieustannie skupiaj się na Nim, a On poprowadzi cię do spełnienia twoich aspiracji. Trzymam cię w moich modlitwach, prosząc Pana, aby obsypał cię swoimi błogosławieństwami miłości, pokoju i radości. Niech nadal zaspokaja wszystkie twoje potrzeby i obdarza cię nieoczekiwanymi darami, których nie jesteś w stanie sobie wyobrazić. Miej wiarę w Boga, a On utoruje ci drogę do sukcesu. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś naprawdę sam. Bóg nieustannie czuwa nad tobą. Jeśli zachowasz wiarę, wszystkie rzeczy ostatecznie ułożą się na lepsze. Nie zniechęcaj się więc, bo nigdy cię nie opuszczę. Rozumiem, że życie może czasami stawiać wyzwania i może się wydawać, że nie ma wyjścia. Jednak miej we mnie wiarę, a odkryję rozwiązania, gdy wydaje się to niemożliwe. Posiadam zdolność uzdrawiania, naprawiania i wzmacniania Cię dzięki bezgranicznej życzliwości i współczuciu, które oferuję. Bez względu na to, jak bardzo możesz czuć się złamany lub zraniony, mogę doprowadzić do przemian w Twoim życiu, które przekroczą Twoje najśmielsze oczekiwania. Nie jesteś sam w swoich zmaganiach i nigdy Cię nie zostawię. Zawsze pamiętaj, że jestem tutaj, aby Cię wspierać i działać w Twoim najlepszym interesie. Nawet w chwilach rozpaczy Bóg obiecuje nagłą obfitość finansową, która zaspokoi Twoje długi i zapewni utrzymanie Twoim bliskim. Przynoszę błogosławieństwa, które zmienią trajektorię Twojego życia, nawet w pozornie niemożliwych sytuacjach. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, o ile pozostaniesz w objęciach Wszechmogącego. Będzie to piękne doświadczenie, a zmartwienia przestaną nawiedzać Twoje życie. Modlę się do Ciebie, Panie, ponieważ nie mogę nawigować w życiu bez Ciebie. Twoja niezwykła dobroć skłania mnie dziś do prośby o siłę, by stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Dni tego tygodnia niosą obietnice cudownych zdarzeń, zdumiewających wiadomości, znaczących przełomów i jeszcze większych darów. Bóg kończy Twoje prywatne cierpienie, ocierając ukryte łzy. Nadszedł czas, abyś otrzymał dary, które odmienią Twoje życie i zapewnią Ci trwały pokój. Jezus nadal Cię kocha, pomimo wszelkich przewinień z przeszłości. Jego serce pozostaje dla Ciebie otwarte, a Jego troska nie zna granic. Dziecko Boże, trwaj w wierze, módl się i bądź wytrwały. Nieustannie wierz w Boga, bo cuda dzieją się codziennie pod Jego wpływem. Twoje życie może doświadczyć niezwykłych zmian pod Jego przewodnictwem.
Jeśli uwierzysz, będziesz świadkiem tego, że niemożliwe jest rzeczywiście osiągalne. Dzięki łasce Boga cuda mogą stać się rzeczywistością w ciągu najbliższego tygodnia. Przygotuj się na nieoczekiwany wzrost obfitości finansowej i najwspanialsze chwile w swoim życiu. Bóg przekazał swoje przesłanie, obiecując odblokować drzwi, które od dawna pozostają zamknięte. Cudowne wydarzenia niespodziewanie wstrząsną Twoim życiem. Podczas gdy inni mogą Cię rozczarować, ja nigdy Cię nie opuszczę. Powierz mi swoje życie, a zapewnię dobrobyt Tobie i Twoim bliskim. Jestem z Tobą zawsze, a Bóg zapewnia, że Twoje zmartwienia, niepokoje i bóle zostaną zastąpione Jego pokojem, miłością, uzdrowieniem i błogosławieństwami. Stoję po Twojej stronie w każdych okolicznościach, a zmiana na lepsze jest nieuchronna. Módl się żarliwie i często, a kiedy staniesz przed perłowymi bramami niebios, Bóg uśmiechnie się i powie: dziecko, nieźle mnie zajęłaś. Pamiętaj, że Bóg przeprowadzi cię przez każdą próbę, bez względu na to, jak trudna ona będzie, aktywnie pracując, by cię błogosławić. Uwierz w Jego obietnice, bo zapowiadają one, że wkrótce otworzą się nowe drzwi, rozwiązując trudności, z którymi ostatnio się borykałeś. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, a sprawy ułożą się tak, jak powinny. Drogi Panie, nie mogę trwać bez Ciebie i jestem dziś wdzięczny za Twoją niezwykłą dobroć. Daj mi siłę, by stawić czoła nadchodzącym wyzwaniom. Tobie, drogi, Bóg mówi, gratuluję rozpoczęcia nowego tygodnia. Twoja siła, odwaga i odporność służą za wspaniały przykład. Czerpię ogromną radość z zwracania się do Ciebie jako do mojego ukochanego dziecka i darzę Cię najwyższym szacunkiem, drogi Panie. Jeśli nie jest to zgodne z Twoim boskim planem, pokornie proszę Cię, abyś uwolnił to z mojego uścisku i dał mi spokój, aby porzucić moje obawy. Wyrażam moją szczerą wdzięczność za Twoje boskie przewodnictwo. Moje myśli i modlitwy są z każdym, kto może czuć się dziś odłączony od boskiej obecności. Pragnę zapewnić Cię, że nawet jeśli nie czujesz Jego obecności, Pan jest niezachwianie u Twego boku. Proszę, drogi Panie, pozwól, aby wymknęło mi się to z rąk, jeśli nie jest to Twoją wolą, i obdarz mnie spokojem, aby uwolnić moje zmartwienia. Wiedz, że nawet w najtrudniejszych czasach jestem niezachwiany w moim zaangażowaniu, by stać przy Tobie.
Nie jesteś sam w swojej podróży. Gdy płyniesz po burzliwych rzekach przeciwności, Bóg zwraca się do ciebie jak do swojego ukochanego dziecka, oświadczając: zamierzam wyeliminować każdą przeszkodę w twoim życiu, która mogłaby doprowadzić do ruiny. Będę obficie błogosławił ciebie i twoją rodzinę. Jeśli pragniesz tego błogosławieństwa, zakończ swoje nieustanne rozmyślania. Jeśli jest to zgodne z boską wolą Boga, przyniesie to owoce i żadna siła nie może temu zapobiec. Znajdź ukojenie w świadomości, że Bóg ma wspaniały plan dla twojego życia. Jeśli nie jest on zgodny z twoimi pragnieniami, moje drogie potomstwo, Pan zapewnia cię, rozumiem twoje cierpienie, a twój czas oczekiwania dobiega końca. Wkrótce obdarzę cię błogosławieństwem. Pan podkreśla, jestem z tobą zarówno w chwilach triumfu, jak i w najciemniejszych godzinach. Pod żadnym pozorem nie opuszczę cię, byś samotnie stawiał czoła życiowym wyzwaniom. Każdy dobry i doskonały dar pochodzi od niebiańskiego Ojca Światłości, który pozostaje stały i niezmienny, jak głosi Biblia. Słyszałem każdą modlitwę i byłem świadkiem każdej uronionej przez ciebie łzy. Przygotuj się na otrzymanie błogosławieństw i przygotuj się na najbardziej znaczący przełom w swoim życiu, obiecuje Bóg. Zbliż się do mnie w swoim uwielbieniu. Jeśli okażesz innym dobroć, oni odwzajemnią się dobrocią. Zachowaj wiarę, a obsypię cię błogosławieństwami. Okaż pokorę, a ja cię wywyższę. pięćset pięćdziesiąt pięć. Okazujcie sobie nawzajem współczucie, przebaczenie i sympatię, tak jak Bóg obdarzył was przez Chrystusa. W ten sposób okazujesz swoją miłość do Boga. pięćset pięćdziesiąt pięć. Kiedy modlisz się, masz wiarę i wchodzisz do swojego wewnętrznego sanktuarium. Zamknij drzwi, aby obcować ze swoim niewidzialnym niebiańskim Ojcem. Twój Ojciec, który obserwuje wszystko, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami, otwarcie wynagrodzi cię za twoje cnotliwe uczynki, boskie przyrzeczenie. Przed końcem tego miesiąca obdarzę cię niekorzyściami, jaśniejszymi uśmiechami, przełomami finansowymi i rozszerzonymi możliwościami, zapewnia Bóg. Czy jesteś przygotowany, drogi Panie? Jeśli jest to zgodne z Twoją wolą, proszę, odwiedź mój dom, rozwiej moje troski i kłopoty oraz czuwaj nad moją rodziną i uzdrawiaj ją. Jeśli taka jest Twoja wola, modlę się. Bóg wzywa, trzymaj się mocno swojej wiary, nawet w najtrudniejszych chwilach życia.
Jestem Twoim jedynym schronieniem i źródłem siły. Pamiętaj, że jestem przy Tobie w najtrudniejszych chwilach. Czcimy Boga zdolnego przenosić góry w jednej chwili. Rozumiem, że możesz być zmęczony, poruszony i czuć się całkowicie przytłoczony w tym momencie, przyznaje Bóg. Bądź jednak pewien, że jestem Twoim niezachwianym wsparciem. Mam zamiar obdarzyć Cię obfitością błogosławieństw. Nie poddawaj się, bo mam zamiar odsłonić drzwi, które zmienią bieg Twojego życia. Każde zdarzenie ma swój cel, nawet jeśli może powodować udrękę lub stanowić wyzwanie. Zaufaj mi i mojemu planowi dla Ciebie. Nie porzucaj swoich nadziei i modlitw. Pan obserwował Twoje łzy i jest świadomy każdej trudności, jaką przeszedłeś. Wszystko, co jest z Tobą związane, zostanie przez Niego udoskonalone. Jesteś na progu doświadczenia nieokiełznanego dobrobytu i bezgranicznej miłości, zgodnie z wolą nieba. Wszystko będzie działać na Twoją korzyść. dwunastego grudnia każda z Twoich szczerych modlitw zostanie wysłuchana. Bóg organizuje wszystko dla Twojej korzyści. dwunastego grudnia, uwierz, ponieważ Twoje myśli i emocje mają moc kształtowania Twojej przyszłości. Martwienie się rodzi niepokój, podczas gdy radość rodzi szczęście, objawia Bóg. Jedyną szansą przeciwnika na udaremnienie Twojego boskiego celu jest poddanie się jego kłamstwom i porzucenie marzeń. Bądź zdecydowany i nie martw się o nic. W każdych okolicznościach przedstawiaj swoje prośby Bogu poprzez modlitwę i błaganie, połączone z dziękczynieniem. Drogi Panie, zebraliśmy się dzisiaj, aby modlić się i wielbić żywego Boga. Prosimy Cię, Panie, przyjmij naszą wdzięczność za ten niezwykły tydzień. Zaufaj mi, a dam Ci siłę do pokonania wszelkich przeszkód, które staną Ci na drodze. W nadchodzących dniach dokonam w Twoim życiu tak głębokiej przemiany, że zadziwi ona Twoich przeciwników i odmieni Twój świat. Jesteście na krawędzi bycia świadkami nowego wymiaru mojej mocy i majestatu, niepodobnego do niczego, co widzieliście wcześniej. Miejcie serca i umysły otwarte na przyjęcie moich błogosławieństw. Moje drogie dziecko, mam dla Ciebie bogactwo wspaniałych rzeczy. Pokładaj wiarę we mnie i ufaj ścieżce, którą wyznaczyłem dla Twojego życia. Poprowadzę Cię ku przyszłości wypełnionej radością, sukcesem i dobrobytem.
Osiągniesz wszystko, co zamierzasz i odnajdziesz szczęście, którego szukasz. Dlatego nie bój się, bo nigdy cię nie opuszczę. Nadal szukaj mnie w modlitwie. Zachowaj wiarę i przyjmij moją miłość i łaskę. Zostałeś przeznaczony do wielkości, a ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, abyś wypełnił swoje przeznaczenie. Jeśli mi zaufasz, uroczyście przyrzekam, że nigdy cię nie zawiodę. sto jedenaście Rok dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie oznaczał twój triumfalny powrót. Przywrócę ci zdrowie, naprawię twoje relacje i poprawię twoją sytuację finansową, niezależnie od wyzwań, przed którymi stanąłeś w przeszłości. sto jedenaście Rozumiem, że może się wydawać, że nie ma wyjścia z obecnej sytuacji. Chcę jednak, abyś wiedział, że zawsze jestem tu dla ciebie, niestrudzenie pracując za kulisami, aby zapewnić lepszą przyszłość. Wiem, że zmagasz się z niepokojem, dezorientacją i nieprzespanymi nocami. Niemniej jednak, nadal trzymaj się nadziei i pokładaj we mnie zaufanie. W nadchodzącym roku zaprowadzę porządek w Twoim życiu i zaoferuję Ci spokój, sprawiając, że Twoje problemy staną się przeszłością. Jestem gotów dokonać w Twoim życiu tak głębokiej transformacji, że wprawi ona w zdumienie Twoich przeciwników i poruszy cały Twój świat. Ważne jest, abyś zdał sobie sprawę, że nie jesteś sam w obliczu wyzwań, które Cię nękają. Podczas całej tej podróży będę niezłomnie stał u Twego boku, gotowy wyciągnąć pomocną dłoń, gdy tylko będzie się wydawać, że wszelka nadzieja jest stracona. Możesz mieć pewność, że zawsze będę dążyć do znalezienia rozwiązania. W chwilach, gdy będziesz osłabiony i wyczerpany, zapewnię Ci niezachwiane wsparcie. Proszę, rozważ okazanie swojego wsparcia poprzez polubienie i subskrypcję. Jeśli chcesz wnieść swój wkład w naszą chrześcijańską społeczność, zaszczepię w Tobie nadzieję, nawet w przypadku braku widocznych perspektyw. Miej wiarę we mnie i idź naprzód w swoim życiu. To wszystko, o co Cię proszę. Pamiętaj, że cuda zdarzają się każdego dnia, a ja mam dla Ciebie mnóstwo błogosławieństw w nadchodzącym roku. Otworzę przed Tobą drzwi możliwości, które być może nigdy nie wydawały Ci się możliwe. Twoje życie będzie wypełnione obfitością i sukcesem, a w wyniku moich interwencji często będziesz świadkiem niezwykłych wydarzeń. Tak więc, moje drogie dziecko, zachowaj niezachwiane zaufanie i skup się na mnie.
Bądź świadomy, że obecnie oręduję za Tobą i mam wiele ekscytujących planów na Twoją przyszłość. Z niecierpliwością czekam na wszystkie wspaniałe rzeczy, które dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok ma dla Ciebie w zanadrzu. To będzie Twój przełomowy rok i nie mogę się doczekać. Uwierz we mnie i podążaj za moimi wskazówkami, prowadząc Cię ku dostatniemu życiu, które dla Ciebie przewidziałem. Nie bój się, bo jestem z Tobą. Uroczyście przyrzekam, że nigdy Cię nie opuszczę ani nie porzucę. Nawet gdy okoliczności wydają się rozpadać. Wiedz, że niestrudzenie pracuję za kulisami, aby wszystko obróciło się na Twoją korzyść. Ostatecznie chcę, abyś zrozumiał, że nawet w obliczu pozornie niemożliwych do pokonania problemów i trudności, wytyczę dla Ciebie ścieżkę, nawet jeśli wydaje się, że jej nie ma. Przeprowadzę Cię przez zdradzieckie wody trudności i bezpiecznie doprowadzę na drugą stronę, bez szwanku. Wpisz amen, jeśli wierzysz, i dziękuję za oglądanie i subskrybowanie, aby otrzymywać więcej wiadomości od Boga.